Właściwie firmy każdego z segmentów, także i mikroprzedsiębiorców oraz małych i średnich firm są elementami łańcuchu dostaw. W związku z tym ich także zachodząca transformacja i także wprowadzanie tematyki ESG, raportowania z tym związanego także ich dotyczy. Także tutaj ta świadomość w procesie przygotowania do działalności eksportowej odgrywa kluczową rolę. Od tego między innymi zależy sukces lub porażka negocjacji, a w przypadku już istniejących umów i już istniejących kontraktów ryzyko na przykład ich zerwania w przypadku, kiedy firma nie przygotuje się w sposób prawidłowy do rozmowy ze swoim kontrahentem. Tutaj wszyscy się uczą tej tematyki związanej z ESG, ze zrównoważonym rozwojem. Często zarówno ten kontrahent polski, jak też i odbiorca zagraniczny. Więc tutaj to, jakie jest nasze zadanie, to przede wszystkim odczarować ten temat, zedrzeć tutaj te mity, które wokół tego narastają, po to, żeby przedsiębiorcy przede wszystkim czuli to nasze wsparcie w procesie przygotowania się do eksportu, wchodzenia na nowe rynki, ale także i na wyzwania, które mogą ich dotykać na już istniejących rynkach, do których eksportują. Także to jest nasze zadanie jako takiego pierwszego punktu kontaktu i tej instytucji otoczenia biznesu, która odpowiada za wspieranie eksporterów. Tutaj w przeciwieństwie do rynku krajowego eksporterzy są, można powiedzieć, stosunkowo mocniej wystawieni na konfrontowanie się z tą tematyką, nie tylko z powodu presji czy też zapytań od klientów końcowych, ale ich kontrahentów, którzy dopiero na tych rynkach eksportowych docierają z polskim produktem do klienta końcowego, czyli w tym całym łańcuchu dostaw często w sposób nieuświadomiony polscy przedsiębiorcy jednak uczestniczą i naszym zadaniem jest po prostu ich na to uczulać, ale też i dobrze ich do tego przygotować. Podobnie jak inne tematy związane z przygotowaniem do eksportu, chociażby uwzględnianie różnic kulturowych, jak uwzględnianie pewnych specyfik rynków docelowych, tak samo ta tematyka i raportowania ESG, często nie przez samych polskich przedsiębiorców, ale przede wszystkim przez tych właśnie odbiorców zagranicznych, nie jest uświadamiana. Często zwłaszcza widzimy to po przedsiębiorcach dopiero rozpoczynających swoją działalność eksportową, dopiero dokonujących tej internacjonalizacji, na przykład rozpoznających dopiero rynki docelowe. W wielu elementach i tutaj także w tej tematyce związanej z ze zrównoważonym rozwojem, to my zwracamy im na to uwagę, co powinni uwzględnić w swoich strategiach eksportowych, ponieważ podobnie jak cała reszta działalności biznesowej, tak ważny ruch, jakim jest internacjonalizacja, musi być ujęty w ramy strategii. Natomiast zwłaszcza w mniejszych i tych najmniejszych firmach czasami dostrzegamy takie działania, które są bardziej spontaniczne, one nie są często ujęte w ramy strategii. Tu też nie chcemy zbytnio formalizować takich przypadków, które tego nie wymagają, natomiast zwracamy uwagę, że no, w przypadku firm rodzinnych na przykład pewna wizja także związana z eksportem może być, mówiąc kolokwialnie, w głowie szefa, który prowadzi taką firmę i to jest jego dziecko poniekąd, no to dobrze, żeby to dziecko też na przykład no, uniknęło pewnych pułapek czy pewnych niebezpieczeństw, które mogą je spotkać w zderzeniu z tym środowiskiem międzynarodowym, które często jest dużo bardziej wymagające. To jest też ogromna szansa dla polskich przedsiębiorców i to staramy się im przede wszystkim na to zwrócić uwagę, że włączenie do swoich strategii eksportowych także tematyki zrównoważonego rozwoju na przykład może stanowić bardzo ważny element ich przewagi konkurencyjnej. Także tutaj też chcemy, żeby to tak było odbierane, że to nie jest tylko kolejny obowiązek, to nie jest tylko i wyłącznie zagrożenie, bardziej jest to wyzwanie, ale które niesie ze sobą też ogromny ładunek potencjalnego biznesu. Jeżeli do tego się podejdzie w sposób taki bardzo odpowiedzialny, bo chyba to słowo jest tutaj najbardziej właściwe, to wręcz można to przekuć na sukces, na przykład w negocjacjach. Są takie rynki, nawet europejskie, które zwłaszcza właśnie jeżeli mówimy o tych firmach mniejszych, o firmach rodzinnych, są bardzo wyczulone też i bardzo chętnie podejmują dyskusje z firmami rodzinnymi, bo same są firmami rodzinnymi. Jeżeli dostrzegą tutaj w sferze właśnie zrównoważonego rozwoju, bardzo szeroko rozumianego, bo tutaj na przykład w czasie dzisiejszego forum nie padło w ogóle takie hasło jak sukcesja. Natomiast w firmach rodzinnych to jest taki moment w życiu firmy, który niesie ze sobą też wyzwanie samo w sobie. Jeżeli w to włączymy, czy spojrzymy na zjawisko sukcesji właśnie przez pryzmat zrównoważonego rozwoju, może być to bardzo ważny taki booster, można powiedzieć, do dalszego rozwoju, zwłaszcza jeżeli, a o tym już mówiliśmy na dzisiejszej konferencji, mówimy tutaj o zmianie pokoleniowej. Czyli w momencie, kiedy stery firmy małej i średniej obejmuje przedstawiciel młodszego pokolenia, który może być na przykład, może mieć w swojej głowie już większe uwzględnienie czynników na przykład środowiskowych, czy wyczulony jest bardziej na sprawy społeczne, to w połączeniu taki moment trudny w historii firmy może być właśnie dodatkowo przekuty na sukces. Tu ja oczywiście cały czas podkreślam, że mówię z perspektywy tej właśnie eksportowej, więc takie jest nasze zadanie, ale w rozmowach z przedsiębiorcami bardzo często rozmawiamy też o na przykład sukcesji. Także tutaj tą tematykę związaną z czynnikami zrównoważonego rozwoju ESG, czy też CSR-u i całego kompleksu tematyki właśnie tego dotyczącej, my staramy się w sposób naturalny włączyć to po prostu w cały proces przygotowania firmy, żeby przede wszystkim z perspektywy świadomości tych spraw dać tym firmom, uzbroić je w takie argumenty, które im pozwolą z większym sukcesem właśnie opanowywać te wybrane rynki eksportowe, bo często to im umyka, a jest to doskonała okazja, żeby wręcz nawet na rynku krajowym potem zaadoptować chociażby takie wymogi, jakie otrzymują od kontrahenta zagranicznego. To jest ten ważny element takiego też transferu wiedzy od firm dużych do małych. To znaczy, jeżeli przedsiębiorca polski nawet zetknie się z organizacją, która ma na przykład dużo bardziej zaawansowany proces, bardziej są zaawansowani w procesie adaptacji polityki zrównoważonego rozwoju do swojej firmy, to często te dobre praktyki mają właśnie szansę też przeniknąć do tej firmy polskiej. Ja tylko podkreślam tutaj tą wagę świadomego adaptowania, czyli nie naśladowania innych, nie pójścia tropem takim utartym, ale też i przede wszystkim nie bania się tego. To jest najważniejsze, żeby się nie bać zmian, po to, żeby po prostu jak najszybciej wykorzystać te szanse, które za tym stoją. Ważne jest odmitologizowanie, ważne jest to, żeby tu było mniej emocji z tym związanych, a więcej merytoryki i świadomości i takiego poszukania, gdzie tutaj są elementy właśnie sukcesu firmy. Zwłaszcza w tym kontekście eksportowym, bo jak podkreślam, to jest ta działalność eksportowa, to często jest to źródło w ogóle zainteresowania się firmy sprawami ESG. Często tu na rynku krajowym nie ma styczności taki przedsiębiorca w ogóle z takimi ani terminami, z taką właśnie taksonomią. Natomiast ponieważ w perspektywie mamy rozszerzające się obowiązki raportowe w zakresie ESG, więc w tym segmencie małych i średnich przedsiębiorców, zwłaszcza tych, którzy zatrudniają powyżej 50 pracowników, no to już niedługo, bo w 2027 roku będą oni też objęci tym obowiązkiem za rok 2026.
Natomiast firmy mniejsze także mogą się z tym zetknąć, ponieważ będą pytane przez swoich kontrahentów o pewne dane, które są potrzebne z kolei tym odbiorcom do ich raportowania ESG. I tu ważne jest, żeby przedsiębiorcy polscy mieli tego świadomość, byli dobrze przygotowani i wtedy ta ciągłość działalności jest zabezpieczona i nie ma tego ryzyka, że na przykład okaże się, że będą musieli w tempie bardzo szybkim uzupełnić jakieś dane, które nie są wcale łatwe w każdym przypadku do pozyskania i nie ryzykować w tym momencie na przykład zerwania kontraktów, które są dla nich istotne. Stąd tutaj też taka rola nasza jako instytucji, jednej z wielu oczywiście, w takim spójnym komunikowaniu kwestii zrównoważonego rozwoju i ESG. My tutaj jesteśmy orędownikami takiego dążenia do takiego portalu, który będzie interaktywnie podchodził do kwestii właśnie edukowania polskich przedsiębiorców, zwłaszcza tych małych i średnich, w tym, żeby na przykład transferować dobre praktyki do ich firm. Wtedy też i te koszty, które są związane z wdrażaniem takich regulacji, będą odpowiednio niższe a szansa na osiągnięcie sukcesu dużo, dużo wyższa.